Siema, siema, wy skurwysyńskie brodacze, tu YouTube Cancer kropka P L i mamy dla was dzisiaj raport po bufoteninie, a jest to pochodna D M T, która znajduje się między innymi w jadzie psychodelicznej, jadowitej skurwysyńskiej ropuchy z gatunku bufo i jest mocnym psychodelikiem. Uwaga Aerowida, nie należy podejmować prób ekstrakcji alkaloidów bez uprzedniego zapoznania się z procedurami bezpiecznego obchodzenia się z wymaganymi chemikaliami i sprzętem. Do raportu. Przeczytaliśmy pa-, parę raportów, że wolna zasada bufoteniny jest mocnym psychodelikiem. Postanowiliśmy spróbować i przekonać się na własnej skórze. Kupiliśmy sto gramów nasion Anadenanthera colubrina i zmieni-, zmieliliśmy je w małym blenderze. Gotowaliśmy je przez jedną godzinę w tysiącu mililitrów wody, czego kurwa ktoś nie napisał w litrze. O P H trzy z kwasem cytrynowym. Użyliśmy miernika P H, aby sprawdzić, czy P H wynosi dokładnie trzy. Po zagotowaniu nasiona przefiltrowano przez waciki, a wodę zachowano. Dodaliśmy litr wody, ponownie zagotowaliśmy te same nasiona, a następnie odfiltrowaliśmy nasiona i zachowaliśmy wodę. Powtórzyliśmy to po raz trzeci, a nasiona wyrzuciliśmy. Wodę odparowaliśmy do około dwustu mililitrów. Dodaliśmy pięćdziesiąt gramów wodorotlenku wapnia, podnosząc P H do około dwunastu i pół. Następnie ekstrahowaliśmy trzy razy dwieście mililitrów heptanu. Ponieważ bufotenina jest rozpuszczalna w wodzie alkalicznej, można było ekstrahować tylko D M T i pięć M O D M T. Heptan zachowano do późniejszego wykorzystania. Następnie ekstrakt odparowano do całkowicie suchego proszku, aby usunąć całą wodę. Proszek ponownie zmielono w blenderze. W tym momencie ekstrahowaliśmy trzy razy dwieście mililitrów heptanu. Ponieważ nie było wody, wolna zasada bufoteniny nie miała wody alkalicznej, w której mogłaby się rozpuścić i teraz można ją było ekstrahować do heptanu. Heptan odparowano, a wolna zasada bufoteniny była obecna jako bursztynowa woskowa substancja. <clears throat> Została ona zeskrobana i zważona. Waga wynosiła tysiąc osiemset trzydzieści pięć miligramów. Przypis kancera. Nie wiem, na ile to tłumaczenie jest dokładne, ile wam mówi, ale za chuja nie znam się na chemii, więc nie będę go poprawiał. Jak ktoś chce, to link do raportu jest w opisie i sobie może przeczytać mniej więcej, o co chodzi z tą ekstrakcją po angielsku. I zachęcam również do skorzystania z linku do Discorda, Discorda dla widzów, yy, bo tak i chuj. Dobra, lecimy dalej. Wszyscy troje wzięliśmy po sto miligramów wolnej zasady bufoteniny zmieszanej ze stu miligramami węglanu sodu. Słyszeliśmy, że to pomoże wchłonąć się substancji. Wszyscy umieściliśmy ją pod językiem. Po piętnastu minutach nikt z nas nic nie zauważył. Nasze usta były pełne śliny i nie mogliśmy się doczekać, żeby ją wypluć. Robin połknęła część. Ja i moja dziewczyna robiliśmy co mogliśmy, żeby jej nie połknąć. Słyszeliśmy, że to psuje efekty. Wszyscy mieliśmy obolałe języki. Mieszań-, mieszanka trochę piekła, prawdopodobnie od węglanu sodu.
Po dwudziestu minutach poczułem się naprawdę dobrze. Moja dziewczyna zaczęła się naprawdę szeroko uśmiechać. Powiedziała, że poczuła falę euforii przepływającą przez jej ciało. Robin powiedziała, że poczuła lekkie mdłości. Po kolejnych pięciu minutach uderzyło mnie to naprawdę mocno. Wszystko w pokoju zaczęło migać różnymi kolorami. Ściany szybko zmieniały kolory, prawie jak kolorowy efekt stroboskopowy. Robin czuła coraz większe mdłości i powiedziała, że zaczynała doświadczać pewnych efektów wizualnych. Moja dziewczyna zamknęła oczy i siedziała nieruchomo z wielkim uśmiechem na twarzy. Nie przeszkadzałem jej. Po kolejnych pięciu minutach efekty były naprawdę intensywne. To było jak super mocny trip na L S D. Wszystko migotało i wirowało, a ja słyszałem anioły śpiewające wokół siebie, ale nie widziałem żadnych aniołów. To było niesamowicie intensywne, ale czułem się całkowicie zrelaksowany. Moja dziewczyna siedziała tam bez ruchu, wdychając i wydychając, wciąż uśmiechając się naprawdę szeroko. Po kolejnych dziesięciu minutach zamknąłem oczy i wow! Zobaczyłem mnóstwo tańczących gwiazd. Zamieniły się w anioły. Były piękne, nagie, ze skrzydłami i śpiewały. Ich twarze się zmieniały, były wielokolorowe. Jeden z aniołów podszedł do mnie, mogłem przez nią patrzeć. Widziałem, że była zrobiona z małych kolorowych gwiazdek. Z milionów. Nagle rozpadła się na milion gwiazd. Zacząłem czuć zawroty głowy. Otworzyłem oczy. Wszystko w pokoju było wielokolorowe, migotało i falowało, jakby było zrobione z wody. Zacząłem czuć się trochę nieswojo, gdy zobaczyłem, że moja dziewczyna nadal siedzi w tym samym miejscu nieruchomo, więc wstałem i jej dotknąłem. Podskoczyła i otworzyła oczy. Powiedziała, że miała doświadczenie poza ciałem i nie pamięta szczegółów, ale było pięknie. Robin nie było już z nami w pokoju, była na dole i oglądała telewizję. Powiedziała, że się nudziła i że efekty były dla niej dość słabe. Po kolejnych dziesięciu minutach efekty zaczęły zanikać. Podoba mi się fakt, że cała podróż trwała około półtora godziny. To idealny czas trwania. Ogólnie efekty były bardzo euforyczne. To było trochę jak doświadczenie po grzybach, ale bardziej relaksujące. Nigdy nie doświadczyłem tak intensywnych wizualizacji po czymkolwiek innym. Przewyższyło to moje doświadczenia z grzybami, L S D i D M T. Podczas szczytu czułem się całkowicie zrelaksowany i jak w domu z tym tripem, ale miałem halucynacje do granic możliwości. To było najpiękniejsze doświadczenie, jakiego kiedykolwiek doświadczyłem. Dźwięk śpiewających aniołów był czysty i głośny. Nigdy wcześniej nie doświadczyłem halucynacji dźwiękowych, nawet po dużych dawkach L S D. Jestem głęboko zaskoczony wszystkimi negatywnymi rzeczami, które przeczytałem o bufoteninie. Jak tak piękny związek mógł mieć tak negatywną reputację? Robin doświadczyła negatywnych efektów. <clears throat> Doświadczyła wielu nudności i później tylko bólu głowy. Połknęła trochę, więc to może tłumaczyć jej złe doświadczenie. Ja i moja dziewczyna zaś mieliśmy bardzo piękne doświadczenia. Moja dziewczyna, która zwykle ma złe tripy po L S D, powiedziała, że doświadczenie było bardzo podobne do snu i zupełnie niepodobne do L S D. To było jej pierwsze doświadczenie poza ciałem. Powiedziała, że było trochę jak pejotl, ale bez pobudzenia i mdłości i że było bardziej marzycielskie. Koniec. Siema, siema, wy.